Zaraz będzie jak w Stanach za Reagana. Robi pokazówę.
Mów konkrety. Ja ci płacę za konkrety.
Przy celebrycie, przy Sikorze, przy tym bananowym gówniarzu synu tego bogacza od mebli znaleziono ten sam towar. Urlowany taki. Wybarwiony.
Jak wygląda sytuacja?
Na bank nie będą szukać dalej niż ty. Dla zwykłego Andrzeja, co ogląda telewizję, to ty wyprodukowałeś, rozprowadziłeś i zmusiłeś ich do kupowania. To w ogóle nie jest sprawa kryminalna. To jest sprawa telewizyjna. Wyjeżdżasz gdzieś? To zostań tam dwa razy dłużej niż planowałem. Ten twój celebryta jest w chuj poukładany.
Z kim?
Z Kim Basinger, kurwa.
Ile mam czasu?
Nie wiem, ile masz czasu. Wiem, że o tobie nic nie wiem, a siedzę z tobą w jednym samochodzie. Moje chłopaki cię bardzo szanują. Nazywają cię duch. Mówią, że jesteś lepiej skitrany niż wtyki w służbach. Jak już mówiłem, zostań dłużej tam, gdzie idziesz.
Nie wydaj wszystkiego od razu. Kup dzieciom coś ładnego pod choinkę. Ja się odezwę.
Tobie też wesołych świąt.